To jest chłodnica. To jest chłodnica samochodowa, ta akurat z Forda F sto pięćdziesiąt z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Chłodnica cieczy. To jest chłodnica oleju i chłodnica do klimy. Także z tego samego modelu, ale to nie ma większego znaczenia. Chodzi o to, że chłodnica jest wykonana z aluminium i, jak sama nazwa wskazuje, chłodnica ma za zadanie chłodzić. Nie bez powodu wykonane są one z aluminium w większości wypadków, różnego rodzaju chłodnice, interkulery. O, tutaj mamy kawałek, kawałek interkulera, co prawda nieszczęśliwie wręcz pospawanego przez jakiegoś eksperta. Wykonane są z aluminium, dlatego że aluminium bardzo dobrze odprowadza temperaturę. Szybko się nagrzewa i szybko stygnie. I na tym polega największa trudność, jeśli chodzi o spawanie aluminium. Aluminium spawa się trudno właśnie z tego względu, że trudno jest zapanować nad tą temp- nad temperaturą, którą my wprowadzamy w trakcie spawania. Naszym łukiem y, spawalniczym wprowadzamy energię do jeziorka spawalniczego. I teraz to w dużym stopniu, albo można powiedzieć w największym stopniu, zależy od nas, w jaki sposób my radzimy sobie z tą temperaturą, jak, jak zarządzamy tą temperaturą. Oczywiście parametry także mają ogromne znaczenie, yy, parametry spawania, ale drugorzędne, bo o ile widzimy na przykład, że jak już masz chociaż odrobinkę doświadczenia, że jak na blachę na przykład, nie wiem, czwórkę ustawisz dwadzieścia amperów, to to choćbyś tydzień chciał spawać, to to się nie pospawa i nie nagrzeje się. A to właśnie z tego względu, że mamy za mało energii, żeby utrzymać temperaturę w miejscu spawanym. Po prostu cała energia, którą my wprowadzimy dwudziestoma, czterdziestoma, pięćdziesięcioma, stoma amperami do aluminium, ona zostanie momentalnie pochłonięta i rozprowadzona właśnie jak w chłodnicy. Jeśli mamy na przykład czwórkę blachę, to ustawmy sobie sto siedemdziesiąt do dwustu trzydziestu, nawet więcej amperów i to już się będzie spawało. W zależności od tego, jak mamy ustawione natężenie prądu, to będzie trzeba albo troszeczkę dłużej czekać, albo momentalnie będzie można wystartować i jechać do przodu, przemieszczać się. Także jeśli chodzi o spawanie aluminium, w przeciwieństwie do innych materiałów, bo jeśli chodzi o jakąkolwiek stal, to żadna z nich nie jest przewodnikiem ciepła tak dobrym jak aluminium i to ciepło, które my wprowadzimy łukiem spawalniczym podczas spawania czy to nierdzewki, czy to stali czarnej, jakiegoś tam dupleksu, co, co by to nie było, to to o wiele wolniej będzie się nagrzewało, a co za tym idzie, o wiele wolniej będzie stygło. I my mamy czas na to, żeby utrzymać w jeziorku spawalniczym odpowiednią temperaturę, bo ona nam się nie rozchodzi momentalnie jak w tych właśnie chłodnicach. A tutaj, jeśli spawamy sobie aluminium, to temperatura momentalnie jest odprowadzana, a jeśli za dużo jej wprowadzimy, to już ona nie ma gdzie się, można powiedzieć, odprowadzić. Materiał jest tak gorący, ma kilkaset stopni Celsjusza, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset stopni nawet czasami Celsjusza w najbliższej okolicy. Trochę dalej, powiedzmy dwa, trzy, cztery centymetry, to mamy około trzystu do czterystu stopni Celsjusza. Jak my stoimy w miejscu, no to już nie ma gdzie aluminium więcej odebrać tej temperatury i wtedy nam się spoina zapada, wypalamy dziury. Jeśli mamy za mało temperatury wprowadzonej, no to dochodzi do czegoś takiego jak na przykład tutaj, że robią nam się takie koraliki, spoina w ogóle nie jest połączona ze sobą. No tutaj ewidentnie każdy, nawet niedoświadczony, nawet ktoś, kto nigdy nie spawał i nie miał do czynienia ze spawaniem, jest w stanie stwierdzić, że tutaj coś poszło nie tak. Może ktoś, kto nie ma zielonego pojęcia o spawaniu, nie będzie wiedział, co tutaj poszło nie tak, ale wie na pierwszy rzut oka, że coś się tutaj wydarzyło, a jak już troszeczkę się zagłębisz, no to będziesz w stanie stwierdzić, że prawdopodobnie tutaj było za zimno. Jest ta spoina taka pokurczona, napuchnięta, można powiedzieć, koraliki takie się zrobiły, bo widać ewidentnie, że tutaj miałeś problem z wprowadzeniem odpowiedniej ilości temperatury. Jeśli nie jesteś w stanie wprowadzić temperatury, to w ogóle możesz zapomnieć o podawaniu drutu. Bo jeśli ty podajesz drut, a materiał jest za zimny, jeziorko spawalnicze jest za wąskie, za wątłe, za zimne, to ono się jeszcze bardziej skurczy, jak my podamy sobie kawałek spoiwa, nawet cienkiego, bo po prostu nie będzie gdzie podać tego spoiwa. I niektórzy twierdzą, że to się nie chce spawać, bo jest zły drut, złe spoiwo jest dobrane. Nieważne, jakie ty weźmiesz spoiwo. Najczęściej stosowanym spoiwem jest pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć, czyli A L M G pięć, albo yy, yy, czterdzieści czterdzieści trzy, yy, dobrze mówię? Albo czterdzieści czterdzieści trzy A L S I pięć. To są najczęściej podawane druty. Są różne jeszcze, można powiedzieć, stopy, yy, które są wariacją serii cztery tysiące i pięć tysięcy, na przykład czterdzieści czterdzieści siedem, ale to wszystko ma znikomy, a wręcz żaden wpływ na to, w jaki sposób będzie się nam ten drut, znaczy to ma wpływ, ale nie aż taki, żeby ta spoina po prostu nie chciała się tworzyć. Jeśli spoina ci się nie chce tworzyć, to nie dlatego, że ty masz źle dobrany drut, tylko dlatego, że nie potrafisz wprowadzić odpowiedniej ilości temperatury do materiału. Co innego jeszcze w sytuacji, jeśli chodzi o odlewy, ale to odlewy to jest troszkę inny temat. Jeśli chodzi o spawanie aluminium, to nieważne jaki ty drut weźmiesz, to się zawsze będzie spawało. Jeszcze jest druga kwestia tego, czy mamy dobrany odpowiedni drut pod względem wytrzymałości naszej spoiny. To jest inna sprawa. Ale jeśli chodzi o samą spawalność, to zarówno jak mamy materiał serii powiedzmy sześć tysięcy, bo to jest rura sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden, yy, i byśmy ją spawali z blachą, która jest blachą z serii pięć tysięcy, o w ten sposób, no to jak ty masz serię sześć tysięcy i blachę pięć tysięcy, to jaki ty weźmiesz drut? Niezależnie jaki ty drut weźmiesz, to się to będzie spawało. Tylko musisz sobie wziąć pod uwagę to, co będzie lepszym rozwiązaniem, jeśli chodzi o wytrzymałość takiej spoiny, elastyczność, odporność na pękanie. Ale nieważne, który weźmiesz, on się zawsze będzie spawał. I Jak już wprowadzisz odpowiednią ilość temperatury, znaczy jak to zrobić, żeby wprowadzić odpowiednią ilość temperatury do jeziorka? Przede wszystkim tutaj musimy się skupić na tym, w jaki sposób Ty prowadzisz uchwyt spawalniczy. To jest klucz do tego, w jaki sposób my wprowadzamy temperaturę. To jest nasz wytrych, można tak powiedzieć. Zróbmy sobie takie porównanie, żeby to było łatwiej troszeczkę sobie zobrazować. Teraz mamy dosyć ciepło na dworze. Niektórzy podlewają swoje gdzieś tam rabaty, jakieś kwiaty albo rośliny, czy tam pomidory w, w szklarni. I teraz jeśli ustawisz na pistolecie, którym podlewasz, ostry strumień, taki prosty strumień lecący jednym, można powiedzieć, takim siurem w konkretne miejsce, to wypłuczesz ziemię w danym konkretnym miejscu. Jeśli przestawisz na głowicy od pistoletu podlewającego i ustawisz szeroki strumień jak z konewki, to będziesz mocno szeroko lał po całej szklarni, można powiedzieć, i nie zrobisz w żadnym miejscu yy, prawie że śladów po tym, że tam woda spadła. Albo jak mgiełkę ustawisz. Jak ustawisz mgiełkę, no to woda będzie się rozpylała i delikatnie osiadała na ziemi. Jak masz ostry strumień, jeden taki konkretny centralnie strumień, gdzie cała woda płynie tym strumieniem, to zrobisz krater w ziemi. Wypłucze ci ziemię, czy tam w, do, w doniczce ziemię wypłucze. I to jest podobna sytuacja właśnie podczas spawania. Nasz łuk spawalniczy, łuk spawalniczy generowany przez spawarkę, który jest przekazywany z elektrody do materiału spawanego, jest, można powiedzieć, takim strumieniem. I to, w jaki sposób Ty trzymasz uchwyt spawalniczy, decyduje o tym, czy Ty masz szeroki strumień jak z konewki, czy Ty masz mocno skoncentrowany w jednym punkcie strumień, który daje Ci energię w tym danym konkretnym miejscu. Jak masz za wysoko elektrodę, powiedzmy cztery pięć milimetrów, to zależy od grubości materiału. Ale przyjmijmy, że masz blachę na przykład cztery milimetry, trzy milimetry, dwa milimetry, pięć milimetrów. To jeśli Ty elektrodę odsuniesz na pięć sześć milimetrów od materiału spawanego, to tworzy Ci się właśnie taki strumień jak z konewki. Niby grzejesz wszystko dookoła, ale tak naprawdę nic nie grzejesz, bo nie jesteś w stanie zainicjować jeziorka, a jeśli ono się pojawi, to się pojawia znowu bardzo szerokie, obfite i abyś spawał pachwinę, to nawet nie jesteś w stanie się wgryźć tam głęboko w łączenie tych blach ze sobą. Jeśli nie jesteś w stanie się tam od razu wgryzać w to miejsce, żeby tam się pojawiało jeziorko, to nie wróżę Ci dobrej przyszłości, to ta spoina nie będzie poprawnie wyglądała. I im niżej Ty zejdziesz z elektrodą i będziesz ją prowadził bardziej pionowo w stosunku do materiału, czyli będziesz spawał, o, tak mamy blachę, tak ustawisz elektrodę dziewięćdziesiąt stopni i tak ją będziesz prowadził na wysokości dwóch, trzech milimetrów maksymalnie, to wtedy to będzie wyglądało w ten sposób, że jeziorko na zimnym materiale zaraz po rozpoczęciu inicjuje się na górnej i na dolnej blasze w odległości milimetra dwóch od tej szczeliny łączącej.
I musisz czekać do momentu, aż te dwa niezależne jeziorka spłyną ze sobą do tej szczeliny. I w tym momencie to jest to, na czym Ty powinieneś się najbardziej koncentrować podczas spawania aluminium w tego typu pachwinie. Żeby tam cały czas to jeziorko było, żeby ono, można powiedzieć, niejako nawet bez podania drutu już tworzyło spoinę. I dopiero w tym momencie podajesz drut. Jak to jeziorko ma siedem milimetrów, osiem milimetrów już całe szerokości, na jednej, na drugiej blasze połączone one są, stopione ze sobą, to wtedy podajesz drut. Przemieszczasz się do przodu i znowu ułamek sekundy, pół sekundy czekasz, aż jeziorko napłynie samoczynnie, mieszając jedną blachę z drugą, zlewając się w tej szczelinie i dopiero wtedy podajesz drut. Jeśli ty robisz to w ten sposób, że się przemieszczasz do przodu i widzisz, że u góry jest materiał roztopiony, na dolnej blasze materiał jest roztopiony, podajesz drut, to tam w środku utworzy ci się taki tunel, taka mysia nora i nie będzie wtopienia w materiał. To jest spowodowane zbyt niską energią wprowadzoną w jeden konkretny punkt w materiale. Nagrzałeś górę blachy, nagrzałeś dół blachy, bo łuk się łapie tych miejsc, do których ma najbliżej. A jeśli my sobie to nawet na rysunku to widać. Masz blachę jedną, masz blachę drugą, nieważne jaka to jest grubość, i tutaj masz elektrodę osadzoną, no to gdzie elektroda ma najbliżej do materiału? Oczywiście w tym miejscu jest najmniejsza odległość i w tym miejscu jest najmniejsza odległość. I tutaj będzie najwcześniej się pojawiało jeziorko. Stąd łuk będzie sięgał tu, tu będzie sięgał i tu będzie się tworzyło jeziorko. I tu będzie się tworzyło jeziorko. I im niżej ty masz elektrodę, tym bardziej przesuniesz te dwa jeziorka w centrum, do centrum, tutaj do tego środka, w który chcesz się wtopić. Im wyżej masz elektrodę odsuniętą, jak elektroda będzie jeszcze wyżej, na przykład, o, powiedzmy tak, ciach, załóżmy, że to jest pięć milimetrów od tego miejsca, czy tam sześć, no to jeziorko będzie się tworzyło w tym miejscu dopiero. I gdzieś tutaj się będzie tworzyło jeziorko. I jaką ty masz odległość stąd dotąd, żeby tutaj się wtopić głęboko. A jak ty schodzisz niziutko, tu masz na przykład czubek elektrody, o, w ten sposób, to tutaj ogrzejesz, tutaj grzejesz i to o wiele szybciej jesteś w stanie nagrzać tutaj materiał w głębi. W głębi i na tym powinno Ci zależeć. To jest ten klucz do spawania w pachwinach. Niezależnie od tego, jakby ta pachwina wyglądała, czy to jest pospawane coś takiego, o tutaj, czy tutaj, tak jak mamy, to nagrywamy ujęcia do kursu właśnie w ten sposób, czy jakaś rura gdzieś tam spawana dookoła, o tutaj coś takiego, w ten sposób, tu, czy profil z profilem, cokolwiek by to nie było, to jest zawsze pachwina. I tutaj najważniejsze jest to, żeby wprowadzić energię głęboko w miejscu łączenia. To jest ta największa trudność. To z tego wynikają prawie że wszystkie błędy. Nie licząc zaniedbań i zaniechań i że ty spawasz na zanieczyszczonej elektrodzie, tak jak tutaj, gdzie mamy czarne okopcenia.
Tu jeszcze miałem jakieś takie, o, co sobie tutaj panowie spawali. Wszędzie, gdzie masz jakieś czarne okopcenia, to jest tylko i wyłącznie twoja wina, bo dotknąłeś elektrodą materiału albo drutem chciałeś podawać i gdzieś tam drutem dotknąłeś materiału. To jest twoja wina, yy, spowodowana właśnie tym, że dotknąłeś elektrody. Wszystko inne to jest yy, efekt uboczny yy, jakiegoś sposobu wprowadzenia temperatury do materiału. Albo za mało temperatury zostało wprowadzone, albo za dużo temperatury zostało wprowadzone, albo została wprowadzona nie w tym miejscu, w którym trzeba, czyli zbyt daleko od miejsca tego faktycznego łączenia. Wtedy nie masz w ogóle prawa podawać drutu, tylko musisz głębiej zejść z elektrodą i dopiero wtedy podać, jak one się zleją ze sobą. I jeszcze raz, jeśli chodzi o samo spawanie, samą spawalność, to nie ma znaczenia, jaki ty weźmiesz drut aluminiowy, on się zawsze będzie kleił, on się zawsze będzie spawał. I czy ja tutaj wezmę drut A L S I pięć do czegoś takiego, czy A L M G pięć, to to zawsze się pospawa, tylko będą inne efekty, jeśli chodzi o wytrzymałość tej spoiny.